Czas na bajkę. Ola i wakacyjna zguba. Ola nie mogła się doczekać wakacji. Odkąd mama powiedziała, że wynajęli domek nad samym morzem, codziennie zaznaczała dni w kalendarzu. Odliczała jak do świąt. A może nawet bardziej, bo przecież wakacje to aż 2 tygodnie przygód, lodów, piasku i chodzenia boso prawie cały dzień. Domek był niewielki, ale miał wszystko, co trzeba. Taras z widokiem na morze, leżaki, hamak i zejście na plażę tuż obok. Gdy tylko weszli do środka, Ola pobiegła do okna. Za szybą błyszczała woda, a w oddali słychać było krzyk mew i szum fal. Uszek, widzisz? To będzie najlepsze lato w historii! Zawołała, tuląc swojego szarego pluszaka. Uszek był z nią od zawsze. Trochę już wysłużony, z lekko przetartym uchem i krzywym noskiem, ale to właśnie czyniło go idealnym. Ola zabierała go wszędzie. Do lekarza, do kina, na nocowanki, a teraz na plażę. Dostał nawet swój własny ręcznik z dinozaurami, bo Ola nie miała żadnego króliczego. Trudno, będzie udawał, że lubi dinozaury, powiedziała poważnie. Tego dnia nie było czasu na siedzenie w domku. Ola wciągnęła strój kąpielowy, założyła czapkę z daszkiem, wysmarowała się kremem z filtrem i razem z rodzicami ruszyła na plażę. Słońce grzało jak z grilla, a piasek był tak gorący, że trzeba było podskakiwać z nogi na nogę. Ola chichotała, skacząc jak rozgrzana krewetka, aż w końcu rozłożyli ręczniki tuż przy brzegu. Teraz oficjalnie rozpoczynamy wakacje! Zawołał tata, rozkładając parasol. Ola ułożyła uszka na ręczniku i dała buziaka w ucho. Było idealnie. Ola nie była z tych, co od razu podchodzą do obcych dzieci i pytają, pobawimy się? Zwykle wolała najpierw popatrzeć z daleka, stać trochę z boku, sprawdzić, czy to dziecko wygląda na miłe. Czuła wtedy dziwny ścisk w brzuchu, jakby połknęła zbyt dużego motyla. Niby chciała się bawić, bardzo, ale coś ją powstrzymywało. Myśli biegały po głowie jak stado dzikich chomików.
A co jeśli mnie wyśmieje?
A jeśli powie nie, nie potrzebuję pomocy? A jeśli mnie nie usłyszy i się ośmieszę? A jeśli mnie polubi? O rany, to też trochę straszne. Tego dnia zobaczyła dziewczynkę w kolorowej czapce, która budowała ogromny zamek z piasku. Miała łopatkę, grabki, wiaderko i minę, jakby była inżynierką zamków z piasku z wieloletnim doświadczeniem.
Jej wieża miała nawet balkon. Ola stanęła kilka kroków dalej, ściskając w ramionach swojego uszka. Patrzyła na nią z podziwem i lekką zazdrością. Podejdę. Nie podejdę. Podejdę. Nie podejdę. Mruczała cicho, jakby grała w głowie w orzeł czy reszka. Zrobiła krok. Zatrzymała się. Kolejny. Jeszcze jeden. Uszek patrzył na nią z troską, a przynajmniej Ola wyobrażała sobie, że tak właśnie patrzy. W końcu wzięła głęboki wdech i zapytała: mogę pomóc? Dziewczynka spojrzała spod daszka. Jak chcesz, odpowiedziała, wzruszając ramionami. Brzmiało to niezbyt zachęcająco. Ola poczuła, że jej serce nagle zrobiło plask, jakby wpadło do zimnej wody. Ale nie uciekła. Nie odwróciła się, bo zauważyła coś ważnego. Ta dziewczynka też była trochę spięta. Też nie patrzyła w oczy. Też grzebała ręką w piasku, jakby to była najważniejsza rzecz na świecie. Jakby bała się powiedzieć coś głupiego. Nazywam się Ola, powiedziała, siadając ostrożnie na piasku. Pola, odpowiedziała tamta. Robię fosę, to ja wykopię drugą stronę. Zaczęły kopać w ciszy, takiej dziwnej, trochę niezręcznej, ale też spokojnej. Ola nawet nie wiedziała, o czym teraz myśli. Chyba o tym, że Pola ma naprawdę fajną czapkę. W pewnym momencie Pola odgarnęła włosy i kichnęła tak mocno, że aż strąciła małą flagę z patyczka z samego czubka zamku. Ola wybuchnęła śmiechem. Pola najpierw zrobiła zdziwioną minę, ale potem też się roześmiała. Chyba mam plażową alergię, powiedziała, kręcąc głową. To był ten moment. Moment, kiedy napięcie odpuszcza. Gdy śmiech robi miejsce na odwagę. Gdy dziecko, które jeszcze chwilę temu było obce, nagle staje się trochę znajome. Ola pomyślała, że to wcale nie musi być rozmowa jak z książki. Wystarczy jedno zdanie, jedno pytanie, jakiś śmieszny moment i już zaczyna się coś nowego. Coś, co może być początkiem naprawdę fajnej przyjaźni. Po dłuższej zabawie Ola wyciągnęła rękę po uszka i jej palce natrafiły tylko na gorący piasek. Gdzie on jest? Zamruczała. Przejrzała ręcznik, przewróciła torbę plażową, uniosła klapki, które leżały obok. Nic. On tu leżał, przysięgam! Zawołała, rozkopując piasek z taką siłą, że prawie zakopała własną nogę. Był przykryty ręcznikiem z dinozaurem. Może ktoś go zabrał? Zapytała Pola, rozglądając się dookoła. Nie, on był tu na moim ręczniku. Ola panikowała. Głos jej zadrżał. Może Może się zsunął i wpadł do morza? Pola zrobiła zdziwioną minę. Królik surfer? Próbowała zażartować, ale gdy zobaczyła łzy w oczach Oli, szybko zamilkła. Zaczęły szukać. Najpierw same, przekopując każdy kawałek piasku wokół ręcznika, potem u sąsiadów. Sprawdzały między parawanami, pod leżakami, zaglądały do cudzych wiaderek. Przepraszam, czy widziała pani szarego króliczka z jednym klapniętym uchem? Zapytała Ola jakąś mamę z niemowlakiem. Niestety, kochanie, nie rzucił mi się w oczy, odpowiedziała kobieta ze współczuciem. Wkrótce do poszukiwań dołączyli rodzice. Tata wyglądał jak detektyw, który zgubił klucz do sejfu, a mama klękała co chwilę, zaglądając pod wszystko, co miało choć cień objętości. Sprawdziliśmy murki, schody, a nawet to miejsce, gdzie leżą porzucone dmuchańce, powiedziała mama, ocierając czoło. Nic, nawet pan od lodów, ten, który zawsze wołał lody, lody dla ochłody, rozglądał się spod swojego parasola. Pluszak? Zapytał. Dziś widziałem z 5, ale wszystkie z dziećmi, żadnego samotnego. Ola miała wrażenie, że serce jej się kurczy, jak piłka zostawiona na słońcu. Przeszukała teren jeszcze raz. I jeszcze. W końcu usiadła na kocu i wpatrywała się w linię horyzontu. Może naprawdę odpłynął, wyszeptała. Może chciał wakacji bez ludzi. Albo zamierza wrócić z muszelkami, dodała cicho Pola, siadając obok. Ale wiem, że to nie to samo. Nagle plaża przestała być taka kolorowa. Słońce niby dalej grzało, ale Ola czuła, jakby zrobiło się zimno. A uszka nie było. Wieczorem niebo zrobiło się szare. Słońce zniknęło za chmurami, a mewy darły się, jakby pokłóciły się o frytkę. Wiatr zaczął tańczyć z ręcznikami i porwał jeden jak pelerynę. Leciał nad plażą niczym superbohater od opalania. Ola siedziała w piżamie przy oknie. Miała stopy wsunięte pod koc, kolana pod brodą i minę, jakby ktoś właśnie powiedział, że wakacje są odwołane. Patrzyła w stronę morza. Gdyby Uszek żył naprawdę, pewnie teraz siedziałby na jakiejś wyspie z kokosem w łapce. Mruknęła i mówił, wracam jak się ogarnę. Zamiast śmiechu pojawiło się ukłucie w gardle. Takie, co robi się tuż przed płaczem, nawet jeśli bardzo się nie chce płakać. Ola zacisnęła powieki. Wtedy drzwi do domku cicho się uchyliły i weszła Pola. Bez słowa usiadła obok na poduszce. Przez chwilę milczały. Tylko fale szumiały i dach skrzypiał jak stary tapczan.
Wiesz, ja też kiedyś zgubiłam misia, powiedziała Pola cicho. Został w tramwaju. Może ktoś go znalazł i teraz ma nowe życie. Chciałabym w to wierzyć. Ola spojrzała na nią. Bolało? Pola westchnęła. Bardzo, tak jakby czegoś ważnego nagle zabrakło. Jakby cały dzień był popsuty, nawet jeśli świeci słońce i są lody. Ola pokiwała głową. Dokładnie tak. Jakby coś we mnie było puste, mimo że wszystko inne wygląda normalnie. Jak czekoladowe ciastko bez czekolady, mruknęła Pola. Niby jest, ale właściwie po co? Ola parsknęła. Albo gofry bez bitej śmietany. Zbrodnia. Śmiech znowu się pojawił. Najpierw cicho, potem już bez oporów. I było trochę lżej. Uszek był ze mną, od kiedy byłam malutka. Spał ze mną, jak miałam gorączkę. I udawał mikrofon, jak śpiewałam koncerty. Ola wytarła nos rękawem. Bez niego czuję się jak nie ja. Może wciąż tu jest, powiedziała Pola. Może się zgubił tylko na chwilę, albo ktoś go zabrał i właśnie oddaje. A może biega po plaży z drużyną zagubionych maskotek? Wymyśliła Ola. Noszą okulary przeciwsłoneczne i planują wielki powrót. Obie wybuchnęły śmiechem. Takim prawdziwym, głośnym, który aż zaskoczył je same. Jutro go znajdziemy, powiedziała Pola. A jak nie, to zbudujemy nowego z piasku i nazwiemy Uszek 2.0, dokończyła Ola. Ale nie z muszelek, kłują w ucho. I znowu śmiech. Choć serce Oli nadal było smutne, czuła, że już nie jest w tym smutku sama. A to naprawdę dużo. Burza przetoczyła się przez plażę jak obrażona ciotka. Nagle, głośno i bez zapowiedzi. Gdy ucichła, niebo było nadal ciężkie i niepewne. Na zewnątrz chlupotały ostatnie krople wody, a w domku panowała cisza. Ola leżała na łóżku, wpatrując się w sufit. Może go ktoś znajdzie? Może jeszcze wróci? Pomyślała po raz setny. Ale ta myśl była już coraz cichsza. I właśnie wtedy... Puk, puk. Ola aż podskoczyła. Mama spojrzała w stronę drzwi i powoli wstała. Pewnie ktoś się pomylił. Mruknęła. Otworzyła drzwi. W progu stał ratownik z plaży. W czerwonej koszulce, z piaskiem na ramieniu i lekko zmokniętą grzywką. Wyglądał jak bohater filmu akcji. Tyle, że zamiast deski ratunkowej trzymał w rękach coś szarego. Czy ktoś z was zgubił tego dżentelmena? Zapytał, unosząc w górę uszka.
Ola zamarła. Przez ułamek sekundy pomyślała, że to sen. Albo że to tylko podobny królik. Ale wtedy zobaczyła znamię z marchewkowej plamki na jego nodze i... Uszek! Wrzasnęła tak głośno, że nawet mewy z nadmorza pewnie dostały gęsiej skórki. Rzuciła się do drzwi, wyrwała pluszaka z rąk ratownika i przytuliła go, jakby był zrobiony z samych dobrych wspomnień. Gdzie był? Wykrztusiła, tuląc go mocniej. Samotnie siedział na murku przy zejściu numer 7, powiedział ratownik z uśmiechem. Wyglądał, jakby czekał na kogoś bardzo ważnego. Pola stała z boku z szeroko otwartą buzią. To prawdziwy happy end, szepnęła. Albo akcja ratunkowa stulecia, poprawiła Ola i spojrzała z wdzięcznością na ratownika. Dziękuję, naprawdę. Taka praca, powiedział z mrugnięciem. Ola zaniosła uszka do pokoju i ułożyła go na poduszce, jak króla. Nie wierzę, że wróciłeś, szepnęła. Ale teraz nigdzie już beze mnie nie idziesz. Nawet do łazienki. Następnego dnia niebo znów było błękitne, a słońce grzało cudownie. Ola i Pola przybiegły na plażę wcześniej niż ktokolwiek inny, z wiaderkami, grabkami, pomysłami i uszkiem. Dziś budujemy dla niego zamek, ogłosiła Ola, bo każdemu królikowi po takich przejściach należy się chociaż jedna posiadłość. Ale z fosą i mostem zwodzonym, dodała Pola, i tronem, i balkonem z widokiem na morze. Zaczęły pracować jak prawdziwe architektki. Kopanie, ugniatanie, chlapanie wodą. Kiedy piasek był za suchy, Pola biegła po wodę. Kiedy był za mokry, Ola dmuchała na niego jak na gorącą zupę. Ktoś obok zapytał, co to za budowla? Pałac ratunkowy, odpowiedziała Ola bez mrugnięcia okiem. Dla królika, który przetrwał samotną noc na murku. I który prawie wypłynął do Szwecji, dodała Pola. Zamek rósł z każdą minutą. Dostał 4 wieże, fosę wypełnioną muszelkami, tron z plastikowej pokrywki po jogurcie i miniaturową flagę z patyczka i listka. Na środku siedział uszek, owinięty chustką jak królewska peleryna. Wasza królicza mość, powiedziała Pola, robiąc ukłon. Czy pałac spełnia oczekiwania? Mhm, odpowiedziała Ola piskliwym głosikiem za uszka. Ale jeszcze przydałyby się lody czekoladowe. Obie ryknęły śmiechem. I przez chwilę, w całym tym zamku z piasku, w słońcu i wśród śmiechu, nie było już miejsca na smutek. Tylko przyjaźń, radość i królik, który zyskał drugie życie i prywatną rezydencję.
Wieczorem Ola leżała w łóżku, owinięta kocem po samą brodę. Uszek spał obok niej, pachnący jeszcze lekko morską bryzą i piaskiem, który wcale nie chciał się z niego wykruszyć. W drugim pokoju mama rozmawiała cicho z tatą, a z tarasu obok dochodził śmiech Poli i jej starszego brata, który właśnie uczył ją żonglować muszelkami. Ola patrzyła w sufit. Czuła się spokojna, szczęśliwa i dumna, bo ten dzień był tak piękny, że aż trochę łaskotał w brzuchu. Przytuliła uszka i szepnęła. Gdybyś się nie zgubił, może nigdy bym się z nią nie zaprzyjaźniła. I nagle przypomniała sobie moment, w którym stanęła obok Poli i zapytała: Mogę pomóc? To jedno, malutkie pytanie. Takie, które wcale nie musiało paść, ale padło i zmieniło wszystko. Czasem wystarczy jedno zdanie, mruknęła do uszka. Jedno małe pytanie. I już nie jesteś sama. Uszek milczał, jak to króliki mają w zwyczaju. Ale Ola była pewna, że się zgadza. Dziękuję, że nas słuchacie i subskrybujecie, to dodaje nam skrzydeł.